W sobotę czternastego stycznia w hali sportowej Szkoły Podstawowej numer dziesięć w Bielawie odbył się klubowy turniej taekwondo Tiger Cup Bielawa, zorganizowany przez Sportowy Klub Taekwon-do Tiger. Uczestnicy rywalizowali w kilku rodzajach konkurencji, a na zwycięzców czekały medale oraz dyplomy.
Dzisiejszy turniej ma charakter taki faktycznie wielowymiarowy, bo oprócz e, faktycznej rywalizacji sportowej ma taki charakter integracyjny, spędzenia czasu z dzieckiem, rodzic może tutaj wspierać. Natomiast tutaj to, co obserwujemy z tyłu, to jest najmłodsza grupa wiekowa. Mamy pięć grup wiekowych. Najstarsza to są juniorzy do osiemnastego roku życia. No i każdy oczywiście ma konkurencję dostosowane do swojego wieku, do swojej sprawności i tak dalej. Myślę, że to jest bardzo fajna inicjatywa. Jesteśmy drugi raz w Bielawie. Hala sprzyja jak najbardziej temu. Czekamy, aż powstanie nowy obiekt, o którym gdzieś tam już słyszałem. Sport ma to w sobie, że musi być ta rywalizacja. Mam nadzieję, że to będzie taka sportowa w duchu fair play, gdzie tak naprawdę no nie będzie jednak nadrzędną rolą samo mistrzostwo, tylko jednak taka rywalizacja na fajnym, zdrowym poziomie sportowym. W naszym klubie zajęcia cieszą się bardzo dużym zainteresowaniem. Praktycznie w ciągu roku nie musimy robić dodatkowych naborów, te osoby się utrzymują. Działamy w czterech, pięciu już teraz sekcjach, jest to prawie tysiąc osób ćwiczących regularnie, więc tym bardziej takie turnieje, które są turniejami wewnętrznymi, czyli z naszych własnych zasobów, cieszą się bardzo dużym zainteresowaniem. I ja też się cieszę, bo faktycznie ta rola sportu no, powinna mieć taką funkcję wychowawczą, ale wyciągającą z domów, a wiemy, że to jest olbrzymi problem w obecnych czasach.
Na dzisiejszym turnieju będzie trzysta siedemdziesiąt osób, z czego z samej Bielawy ponad sto trzydzieści. Jest to znaczna liczba, co pokazuje na to, jak popularne jest taekwondo w Bielawie. W ostatnim czasie bardzo mocno, intensywnie pracowaliśmy nad przygotowaniem do zawodów, więc wszyscy zawodnicy są, są świetnie do tego przygotowani. Każdemu zależy na tym, żeby zdobyć medal, ale tak jak, jak mówił trener Sebastian, nie to tutaj jest najważniejsze, bo dla każdego przygotowaliśmy też medale za odwagę, żeby właśnie popularyzować to, żeby każdy z nich startował i miał okazję na to, żeby zdobyć medal chociażby za odwagę, dzięki czemu pokazać, że dla każdego są zawody, że każdy może próbować.
Czego pan życzy zawodnikom na dzisiejszym turnieju?
Radości ze sportu, radości, żeby cieszyli się tym ruchem, tą aktywnością fizyczną.
Przede wszystkim odwagi, bo to jest najważniejsze w tym, żeby wystartować w zawodach, no i tego, żeby udało im się jak najlepiej wypaść.
Wszystkim uczestnikom turnieju gratulujemy osiągniętych wyników sportowych.